Hej, hej, kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj kolejny miks za 50 zł, ekstra linie płynne złoto, rubiny, szafiry, lawendowe 9, neonowe 7, owocowe 8 i podkowa szczęścia. 50 zł, tak jak mówiłam, wkładu, zobaczymy ile wykładu, czy w ogóle. Zaczynamy od podkowy z numerem drugim, szukamy wygrywających liczb, szukamy też podkowy. Wiecie, jak to ostatnio z tym lotto jest. Bieda. Szukamy 28, 38, 55 i 37. A mamy, o proszę, mamy podkowę na starcie. Jest wygrana i to numer 1 zdrapki. Pięknie. 18, zera nie będzie. 23, 19, 54, 16, 14, 36, 48 i 58. Pod podkową szalone 5 zł, ale jest. Zaczynamy wygraną, także miło. Miło, miło. Ok. Owocowe 8 z numerem 33. Szukamy ósemek. Im więcej, tym lepiej. Ósemek czarnych bądź zielonych. Lecimy. Jest 3, 5, 6, 6, 9, 5, 4, 4. Jest ósemka czarna, super. Ile pod ósemką? Też 5 złotych. No ale jest, także nie będziemy tu wybrzydzać. Jest wygrana. To jest najważniejsze. Neonowe 7, numer 31. Szukamy siódemek, szukamy gwiazdy. Jakąś chrypę mam. Jest 6, 8, 6, 5, 5, 4, 2, 8, 4 i 2. Także tutaj wygranej nie ma. W ogóle ja jak beretów, jak brałam zdrapki, chciałam mega pensję. I pan miał włożoną starą mega pensję. Mu powiedziałam, że chcę nową. I powiedział, że on mi nowej wersji nie sprzeda, bo on ma starą otworzoną i musi starą sprzedać. No, normalnie idiota. <laughs> Lawendowe 9 z numerem 12. Szukamy dziewiątek.
Grew up in a place chase, how to race, move is on the pace, like their way, had to fight and misbehave,
Dwa różne numery, że tak powiem, zdrapki serii wypuszczonej. A oni wciskają starość ludziom i mówi, że nie może otworzyć nowej, co wyszła, bo on musi mieć sprzedaną starą.
caught up in a daydream, how I fast and say things, how I understand what I want in this place, see, cause everybody what could go wrong, success is a finicky thing,
Nie no, po prostu mózg rozwalony. I tacy ludzie pracują w lotto.
Rubiny, szafiry z numerem 20. Szukamy wygrywających liczb złota skrzyni. Bo jakoś mi się nie chce wierzyć, że lotto jakoś tak to sobie wymyśliło, bo jakby nie patrzeć, to są różne, że tak powiem, serie zdrapek, więc co to w ogóle ma znaczyć, że on mi nie otworzy nowej, bo ma starą. 37, 45, 23, 58, 56, same oboki, 29, 47, 17, 39, 38, 11, 44, 43 jest wygrana, fajnie, 34, zasłaniasz mi światło, stary capie. 34, ok, 13, 26, 16, 14, 19 i 46. A co mam po 43? 25 zł. Szaleństwo normalnie wygranych. Super, 25 zł, no to już jest ładnie. Takiej wygranej to jeszcze tu nie miałam. Także fajnie, fajnie. Przedostatnia zdrapka, płynne złoto z numerem 11. Szukamy wygrywających liczb, szukamy wora, szukamy sztabki, warstwa tragiczna, no ale wzięłam, bo są to jeszcze wygrane. Zobaczymy, czy się opłaciło. Szukamy 24, ponoć wszystkie główne są w tej zdrapce nadal. 39, jakoś mnie to nie dziwi, bo kto to chce drapać. 27 i 15. Tragedia normalnie. Lecimy z tym. A co my mamy? 11, 16, no obokowo. 28, samoboki. 39, jest trafienie, super. 12, 6, mam nadzieję, że tam jest główna, a nie główna. 7, 25, 33, 29, 41, 13, 22, 17 i ostatni rząd. 37, 32, 4, 9 i na koniec 21. A co my tu mamy?
20 zł. No i fajnie, bo ja już mam odcinek na plus chyba. No i pięknie. I pięknie. Tak to mogę ewentualnie drapać. I ostatnia zdrapka ekstra linie z numerem 25. Żadnej linii tu nie mam, także patrzymy, czy coś linię dołożą od siebie. Wyjątkowo. Bo ostatnio te krzyżówki i linie to cud musi być, żeby coś tu weszło. Naprawdę. Kolejny symbol, parasol, ale go nie widzę. Wiatrak, wiatrak chyba gdzieś był. Tak, tu jest wiatrak. I tu są wiatraki. Słońce, słońce, słońce nie widzę. Balony, balony, balony też nie widzę, bieda. Podkowa. Jest podkowa, już chciałam powiedzieć, że też nie ma, jest. Ok. Łódź. Czy gdzieś jest łódź? Nie widzę. Gwiazda, gwiazda. Tu jest gwiazda. No aż jedna naprawdę na bogato. Księżyc. Tu mamy księżyc tutaj. Tu. No księżycami posypali. Leżak. Leżaki też widziałam. Okej. Tu. Tu. I tu. Cichobiegi są tutaj. No i przedostatni symbol. Arbuz. I na koniec rolki. Rolki to no nic nie dadzą, bo ich nie ma. Sprawdźmy sobie kontrolne. Tak jest. I podsumowanie. Te pustaki zabieramy. Nie ma co na nie patrzeć. 50 zł było wydane. Aż 4 zdrapki wygrały, także normalnie rekord. Mamy 25 zł w rubinach szafirach, 20 zł w płynnym złocie i po piątce w podkowie i owocowe 8, czyli na 50 zł. Mam, ile tu mam? 45, 55. Czyli 5 zł na plusie. No jakby nie patrzeć, to jest plus. Najważniejsze, nic nie straciłam, 5 zł zyskałam, które zaraz wydam i przewalę w następnym odcinku. <laughs> Także do zobaczonka, do usłyszenia. Pa, pa, pa.